Szanowni Państwo, żeby być w kanwie tego koncertu, krzyczymy Hrubieszów! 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 Tak, Szanowni Państwo, Hrubieszów. Szanowni Państwo, pozwólcie, że przed tym nowym rokiem kilka słów. Chciałbym Państwu bardzo serdecznie podziękować za dzisiejszą obecność, tak wszystkim Państwu licznie zgromadzonym, że poświęciliście ten swój wspaniały sylwestrowy czas i jesteście tutaj z nami, żeby się bawić. Chciałbym serdecznie również pozdrowić wszystkich mieszkańców Hrubieszowa, tych, którzy zostali gdzieś na balach sylwestrowych, jak również tych, którzy są gdzieś w zaciszu swoich domów. Szanowni Państwo mieszkańcy, tak, chcielibyśmy razem z tym nowym 2015 rokiem nadać nowy wymiar naszego miasta Hrubieszowa, ażebyście Państwo byli szczęśliwi i zadowoleni z życia w naszym mieście. Chciałbym Państwu w wymiarze osobistym złożyć zdrowia, szczęścia, wszelkiej pomyślności, aby ten rok 2015 spełnił Państwa oczekiwania, abyście w swoich rodzinach zawsze znajdowali oparcie, żeby była zgoda, miłość i pojednanie, żebyście zawsze na każdej swojej drodze życia spotykali dobrych ludzi, którzy będą wam pokazywali, jak żyć i dawali taki wspaniały drogowskaz. I chciałbym jeszcze wam przekazać jedno przesłanie, żebyście zawsze mieli takie przekonanie, żeby pomimo tego czasami takiego innego dnia codziennego, żebyście wierzyli w to, że jest to piękny i wspaniały świat, dla którego warto żyć i pracować.
Panie burmistrzu, odliczamy ostatnie 10 sekund.
Proszę Państwa, odliczamy. 10, 9,
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Razem z panem burmistrzem Tomaszem Zającem Hrubieszów wita nowy 2015 rok.